Obecna sytuacja Polski jest tragiczna, bo my mamy w tej chwili strukturę państwa kolonialnego. 8 maja 1988 roku przyjechał do Polski George Soros, jeden z 10 najbogatszych ludzi świata, wielki spekulant, który miał jednocześnie ambicje typu politycznego. Spotkał się z ówczesnym kierownictwem politycznym i stworzył Fundację Batorego, która w przeciągu paru miesięcy przygotowała ustawę, która została uchwalona. Paradoksalna historia. <clears throat> Partia komunistyczna, partia, której pierwszy punkt statutu głosił, że my chcemy zlikwidować kapitalizm po to, żeby stworzyć społeczeństwo socjalistyczne, jednogłośnie uchwaliło ustawę, tak zwanego ustawę Wilczka dnia 22 grudnia 1988 roku, wprowadzając system kapitalistyczny według kodeksu handlowego z 1934 roku. I co się dzieje dalej? Natychmiast powstaje decyzja stworzenia 9 banków z Banku Narodowego, który będzie udzielał kredytów na rozwój prywatnej gospodarki. I teraz mamy okrągły stół, co trzeba zrobić? No, już sytuacja już jest załatwiona, bo już wiadomo, że mamy ustrój kapitalistyczny i wobec tego jest teraz problem, jak przestawić gospodarkę socjalistyczną na gospodarkę kapitalistyczną, a więc w jaki sposób przeprowadzić prywatyzację, czy poprzez reprywatyzację, a więc oddanie dawnym właścicielom, czy nie, czy wprowadzić kapitał zagraniczny, czy nie, jak długo to ma wszystko mieć miejsce, jaka musi być strategia, jak trzeba będzie ewentualnie, to było pewne, bo w ten czas już powstał problem inflacji, jak zlikwidować inflację. I tutaj okrągły stół nie zrobił absolutnie nic. Natomiast co się dzieje dalej? Dalej, proszę Państwa, przyjeżdża <clears throat> finansowany przez George'a Sorosa Jeffrey Sachs, nawiasem mówiąc, znałem go, bo byłem też w Harvardzie, młody profesor Harvardu, w ten czas miał chyba 32 czy 30 lata i on, proszę Państwa, porozumiewa się z kierownictwem Solidarności, konkretnie to znaczy z kim? Od razu z Geremkiem, potem z Kuroniem, potem z Michnikiem i potem z Wałęsą. I mówi, że ja przedstawię wam olbrzymi, kapitalnie już sprawdzony program likwidacji inflacji i natychmiastowego wprowadzenia systemu kapitalistycznego. Oni wszyscy mu odpowiadają, ja tu cytuję jego wspomnienia, jego książkę, to wszystko, co ja mówię, to jest, proszę Państwa, opisane w książce George'a Sorosa, może ktoś tutaj pamięta, zna na pewno angielski, to jest Underwriting Democracy w 1990 roku napisane i książka wydana po polsku Jeffrey Sachsa, Koniec z nędzą. On to wszystko pięknie opisuje. Otóż wszyscy ci przywódcy Solidarności mówili, nie mamy zielonego pojęcia o ekonomii. Niech pan to natychmiast napisze, a my to wprowadzimy, bo panu wierzymy. I on dokładnie w 24 godziny opracowuje program, który potem W tej chwili nazywane jest programem Balcerowicza. To nie jest program Balcerowicza. Balcerowicz go tylko realizował, z tym, że parę punktów zmienił. I na czym on polegał? On polegał, proszę Państwa, na wprowadzenie tak zwanego systemu konsensusu waszyngtońskiego, który był wprowadzony pod koniec XX wieku w państwach afrykańskich, w państwach dawniej koloniach, teraz w państwach samodzielnych, po to, żeby zdobyć cały tamtejszy przemysł. No i następuje olbrzymia ofensywa kapitału zagranicznego. Otwarte granice i, proszę Państwa, natychmiastowy proces prywatyzacji. Znaczy to jest proces nie reprywatyzacji, to znaczy ani Wedel nie dostał swojej fabryki, ani Haberbushi Chile nie dostał, ani Calisia nie dostała. Nie ma reprywatyzacji, jest tylko prywatyzacja i rzuca się kapitał zagraniczny. I co się dzieje? Następuje niesłychana sytuacja skandaliczna wykopienia prawie za darmo polskiego dorobku produkcyjnego. Przy czym lepsze firmy, firmy o wyższym poziomie ekonomicznym zostają zakupione i albo zlikwidowane, albo zostają wprowadzona, tam jest jakaś taka marginesowa produkcja, chodzi o to, żeby nie było ewentualnej konkurencji. Ktoś mówi, no tak, ale polska produkcja tej tak zwanej wysokiej techniki nie miała wysokiego poziomu, no więc dlaczego się bali konkurencji? A tak, bo mieli doświadczenie już Chin. A wiecie, co Chińczycy zrobili? Chińczycy zrobili bardzo mądrze i w tej chwili są trzecią potęgą na świecie. Mianowicie Chińczycy rzucili na rynek światowy kapitalistyczny swoje średniej i niskiej wartości produkty, ale po bardzo niskiej cenie. I proszę Państwa, wszyscy kupowali. No ja w tym czasie byłem w Stanach Zjednoczonych. Kupiłem sobie chiński rower za $95, podczas kiedy najtańszy rower amerykański kosztował 250. Wszyscyśmy kupowali. My oczywiście tego nie wymyśliliśmy, to wszystko zostało zlikwidowane. I teraz, proszę Państwa, tu jest problem, jaki tytuł jest, jaka jest obecna sytuacja. Obecna sytuacja Polski jest tragiczna, bo po pierwsze, my mamy w tej chwili strukturę państwa kolonialnego. Ja to świetnie wiem, bo ja byłem przez wiele lat dyrektorem projektu Organizacji Narodów Zjednoczonych dla modernizacji krajów Afryki Środkowej. I wiem, jak to wygląda. Nie mamy, proszę Państwa, finansów. Na 60 banków mamy tylko 3 banki polskie, z tego jeden tylko bank ma 100% kredytu. Nie mamy wielkiego handlu, proszę Państwa. Wielki handel jest supermarkety, to wszystko są zagraniczne, proszę Państwa. Nie mamy wielkiego przemysłu. Mamy trochę tych przedsiębiorstw, ale na 100 największych przedsiębiorstw jest tylko 33-34 polskie. Jaki jest efekt? Efekt jest ten, że zagraniczne przedsiębiorstwa płacą nam 4 razy mniej. Jeśli Państwo porównacie płace W pracę Opla, proszę cię, który ma firmę w Gliwicach i obok w Hanowerze, 150 kilometrów, którzy to samo produkują. Stosunek płac jest 1 do 4, a więc oczywiście nas eksploatują w straszny sposób. A jednocześnie to stwarza sytuację tragiczną. Mamy, proszę Państwa, stale 13,2 miliony bezrobocia, ale największa tragedia to jest co? To jest, proszę Państwa, odpływ z Polski. Według ostatnich danych GUS-u, proszę Państwa, 2 miliony Polaków już nie wróci, a milion Polaków prawdopodobnie stale się kręci między Polską a zagranicą, prawdopodobnie nie wróci. Mamy 2 miliony bezrobotnych, mamy tragiczną sytuację w perspektywie, jeśli chodzi o fundusz emerytalny i mamy olbrzymie zadłużenie. W tej chwili, proszę Państwa, oficjalne zadłużenie to jest bilion 35, 350 czy 35 miliardów, ale faktycznie rzecz biorąc jest około 4 bilionów, dlatego że jest olbrzymie zadłużenie funduszu emerytalnego, olbrzymie zadłużenie Funduszu Zdrowia. Jesteśmy w tragicznej sytuacji i w tej chwili zachodzi konieczność mobilizacji bardzo daleko idącej ekonomicznej, polegającej przede wszystkim na czym? Na tym, żeby odbudować polski handel, żeby odbudować polski przemysł, żeby, proszę Państwa, bojkotować, że tak powiem, handel zagraniczny, kupować polskie rzeczy, żeby, proszę Państwa, rozwijać polską bankowość, bo w tej chwili nasza sytuacja jest tragiczna, bo u nas jest, proszę Państwa, 90% banków, w Niemczech jest 30% banków zagranicznych. U nas jest, proszę Państwa, 30%, 70% wielkich przedsiębiorstw zagranicznych, a w Niemczech, we Francji, Wielkiej Brytanii jest tylko 30% zagranicznych. To jest normalna struktura. Około 100 miliardów, 100 miliardów, proszę Państwa, rocznie złotych odchodzi. Możecie Państwo sprawdzić, to zresztą możecie przeczytać wyliczenia w mojej książce, w bilansie płatniczym, zysku zagranicznych przedsiębiorstw odchodzi. I myśmy, proszę Państwa, w okresie właśnie okrągłego stołu, co powinni byli zrobić przedstawiciele tej grupy? Opracować, w jaki sposób zbudować system gospodarki społecznej w Polsce, kapitalistycznej, ale społecznej. W jaki sposób nie dopuścić do tego, żebyśmy byli wykupieni przez kapitał zagraniczny i żebyśmy się znaleźli w sytuacji państwa skolonizowanego. I to jest w tej chwili podstawowy problem polityczny, ekonomiczny i wszyscy musimy się zmobilizować, żeby z tej tragicznej sytuacji, w której w tej chwili jesteśmy, wyjść. I tyle chciałem Państwu powiedzieć. Dziękuję.